Aleksandra Gajek.
Tak jest, wszystko się zgadza, dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, cieszę się, że mamy możliwość się tutaj spotkać i że nie będzie to taka dyskusja w kółku wzajemnej adoracji, że są tutaj zarówno przedstawiciele zwolenników dostępu do aborcji, jak i obrońców życia, bo mam nadzieję, że dzięki temu uda się po prostu łatwiej obnażyć gigantyczny rozmiar kłamstw i manipulacji, jakimi mamią Polaków aborcjoniści. To kłamstwo zaczyna się już na poziomie przedstawienia, czym jest w ogóle aborcja, bo słyszymy, że to jest zwykły zabieg medyczny, ale podczas zwykłych zabiegów medycznych nie giną ludzie i nie trzeba ich potem składać rozkawałkowanych jak puzzle. Zakłamujecie język, podmieniając na przykład słowo dziecko na embrion albo płód. Trochę tak jakby analogicznie można było powiedzieć, że matka zamordowała przedszkolaka i to by było czymś zupełnie innym od stwierdzenia, że matka zamordowała dziecko. Mówicie usunięcie ciąży, tak jakby chodziło o pozbycie się nadwagi i jakichś przykrych dolegliwości, nie wiem, bólu kręgosłupa i mdłości. Z rodzicielstwa świadomego i odpowiedzialnego, które figuruje chociażby w obecnej ustawie, po zmianach proponowanych na przykład przez Koalicję Obywatelską ma zostać już tylko rodzicielstwo świadome. Bo twierdzenie oczywiście, że w tej dziedzinie życia należy się kierować odpowiedzialnością, jest zupełnie nie dzisiejsze i narracja by się wam nie spinała. Wmawiacie nam, że aborcja to jest prawo kobiet, podczas gdy aborcja nie jest i nigdy nie będzie żadnym prawem, bo nikt nie ma prawa do zabicia drugiego człowieka. Mówicie, że aborcja jest okej. Otóż nie, aborcja nie jest okej i nigdy nie będzie okej, choćbyście się posypało od stóp do głów brokatem, dostały całą rozkładówkę w wysokich obcasach i wszystkie tytuły kobiety roku na najbliższe dziesięciolecie. Aborcja nie jest okej, bo kończenie czyjegoś życia nie jest okej, zwłaszcza jeżeli tym kimś jest dziecko, które nie może samo nic z tym zrobić. Twierdzicie, że aborcja to jest postęp społeczny. Nie, to jest regres. Postępem społecznym będzie uznanie podmiotowości dziecka. Postępem będzie uznanie, że każde życie posiada wartość, że każdy człowiek posiada przyrodzoną godność i jako takiemu należy mu się ochrona. Jako Centrum Życia i Rodziny sprzeciwiamy się wszystkim złożonym projektom ustaw o zmianie prawa aborcyjnego. Co oczywiste, nie zgadzamy się na wprowadzenie aborcji na życzenie, bo życie drugiego człowieka nie jest przedmiotem niczyjego wyboru. Nie zgadzamy się również na żadne formy dekryminalizacji ani depenalizacji aborcji, bo w praktyce to byłoby wprowadzenie aborcji na życzenie, tyle że tylnymi drzwiami. Nie zgadzamy się na powrót do tak zwanego kompromisu, czy to w formie sprzed wyroku TK, czy form podobnych, które dozwalają na zabicie dziecka. I swoją drogą tu jest kolejne wasze ciekawe kłamstwo, bo z reguły mydlicie oczy ludziom stwierdzeniem, że chodzi przecież tylko o płody, które i tak będą roślinkami. Otóż nie chodzi o takie dzieci. Przypomnę, że dostępne dane z ostatnich lat obowiązywania tego kompromisu mówią wyraźnie, że blisko 40% przypadków takich ciąż to były po prostu dzieci z zespołem Downa. One nie są roślinkami i naprawdę w większości przypadków całkiem dobrze sobie radzą, bawią się, chodzą do szkoły, nawet nieraz te szkoły kończą i pracują.
Tej fundamentalnej kwestii ochrony życia nie odpuścimy. Podjęliśmy już działania zmierzające do zatrzymania tego barbarzyńskiego prawa. Uruchomiliśmy petycję Głosujcie za życiem, w której apelujemy do przewodniczących klubów parlamentarnych o wezwanie posłów do głosowania w obronie życia dzieci nienarodzonych. Można ją podpisać na stronie głosujciezażyciem.pl. Ponowimy także akcję dzwonienia do posłów. Będziemy przekonywać polityków, że ich obowiązkiem jest przede wszystkim stawanie po stronie prawdy i po stronie życia. Będziemy dalej przekonywać Polaków, że każde życie ma wartość. Już teraz przez Polskę przechodzą dziesiątki marszy dla życia i rodziny. 16 czerwca taki marsz przejdzie również przez Warszawę. Już teraz serdecznie Państwa na niego zapraszam. Życie ludzkie, powtórzę, to nie jest kwestia wyboru, wyimaginowanych praw czy czyjegokolwiek życzenia. To jest kwestia tylko i wyłącznie naszego człowieczeństwa i człowieczeństwa przede wszystkim dzieci, które w tej aborcji żyją, giną. I na straży tych podstawowych wartości będziemy zawsze stać. Serdecznie Państwu dziękuję i niech wygra życie.